Tomasz Bancerek, sto dwadzieścia siedem numer. Z Podlasia dokładnie, z Sokółeczka.
A to rozumiem, że wschód jedziesz zaraz do domu, tak czy nie?
Tak, ale już autem.
<laughs> Ale autem, a okej. Jesteś debiutantem w takiej imprezie?
Debiutantem.
W ogóle w ultra, czy debiutantem w Karpatii?
W ogóle pierwszy raz tak naprawdę na poważnie w górach. Pierwszy raz w ultra. I pierwszy raz ogólnie na wyścigu jakimkolwiek M T B.
No to grubo, rzeczywiście. No i co? Widzę, że ukończysz to. Gratul wielki.
Dzięki koledze tutaj z przodu jedzącemu mi wspomógł psychicznie, fizycznie.
We dwóch wystartowaliście?
No i czterech startowaliśmy.
A, całą czwórką po prostu.
Tak, wszyscy tutaj sobie w miarę fajnie tam współpracowaliśmy.
I wspieracie się.
Ale tak jest.
Tak z perspektywy tych prawie sześciuset kilometrów to wygląda. Co najfajniejszego na tej trasie ci spotkało?
Co mi się najbardziej spodobało, to to, że ludzie sobie uśmiechają się, idący, chodzący po górach. Się witają wszyscy. A tak z rajdu to
Czyli atmosfera fajna.
atmosfera oczywiście.
A z wyścigu?
W wyścigu to bardzo dużo fajnych ludzi się poznało. I ogólnie przygoda. Ciężka, ale przygoda.
Czyli odnalazłeś tą przygodę tutaj.
Tak jest.
A co jest najtrudniejszym no, rzeczą, co trzeba tak najbardziej pokonać przy takiej Karpatii?
Siebie. Moje słabości siebie. Wydawało mi się, że tak w miarę jestem przygotowany. Okazało się, że średnio. I mówię, jakoś się udało.
A jak to logistycznie rozwiązaliście? Gdzie spaliście? Jak jedliście?
Kilka razy udało się spać w pensjonatach, ale też spaliśmy przy sześciu stopniach tu z kolegą właśnie Mariuszem pod chmurką. Różnie było, no.
Ale w namiocie, w hamaku, czy po prostu na glebie?
Nie. Tak o, na glebie podścieliliśmy sobie spód, śpiworek i do spania, no trzy godzinki.
Okej. Jakieś specjalne przygotowania do tej imprezy czyniłeś?
No, w sumie tak, no oczywiście oprócz treningu, no to wyposażeniem wyjazdu, ale tak naprawdę grubo przesadziłem z bagażem, może dlatego tak, taka rzeź.
Odsyłałeś coś do domu? Nie, wiedziesz wszystko to, co wziąłeś.
Nie, wszystko to, co zebrałem, to wiozę.
Jakieś przesłanie dla ojca dyrektora do kamerki?
Kurde, ciężko, ale okej. Ma zajawę chłop, niech się trzyma, są ludzie, którzy takich wypadków potrzebują oczywiście.
To co, za rok się widzimy? Wiem, że to głupi moment na pytania, ale...
W tym momencie to nie, ale jeżeli może człowiek się z tym prześpi, to nie wiadomo, na pewno wtedy inaczej to wszystko będzie spakowane, mniej i tak dalej.
No tak, to teraz to pewnie dość roweru masz. Mhm.
Zobaczymy. Na teraz to na pewno nie.
Pokażę trochę twój sprzęt, także nie podjeżdżaj do mnie. Powiedz właśnie, jak się rower spisał, uważasz, że okej, konfiguracja, wszystko dobrze?
Wszystko dobrze, z rowerem tam trochę wiadomo, naklejone błota, to wszystko pornie idzie, ale w miarę tam czyściliśmy sprzęt. Wszystko, guma była jedna i to tyle z defektów.
No to niewiele, rzeczywiście. To jeszcze takie na koniec spontaniczne pytanie i jedna rzecz najfajniejsza z całej trasy. Tak mówię o trasie. Które miejsce ci utkwiło w pamięci najbardziej?
To tutaj dzisiejszy single track mi się bardzo podobał.
Docisnij pod kon, tak?
Tak, tak.
Okej.
Był normalnie koza.
Fajnie, dzięki.
Kozacki, gęba się śmiała przez cały zjazd praktycznie.
Fajnie. Dziękuję ci bardzo za rozmowę. Jakieś machanko do kamery poproszę jeszcze.
Na razie pozdrawiam wszystkich.
<laughs> Dzięki.